Proszę Państwa, historia orkiestry jest bardzo bogata. 90 lat, wydarzyło się wiele rzeczy, wiele koncertów, wiele różnych spotkań w różnych okresach, różnie to bywało. O tym Państwu przybliży teraz Natalka Ryż, która jest członkiem orkiestry. Przedstawi Państwu w bardzo takim wielkim skrócie historię orkiestry.
Naród żyje, dopóki żyje jego język i kultura. To hasło przyświecało światłem Zarszynianom, kiedy jeszcze w czasie niewoli narodowej w roku 1909 podjęli starania zmierzające do ożywienia życia kulturalnego w ich miejscowości. Symbolem polskiej kultury miała być orkiestra dęta, którą powołali do istnienia Karol Burczyk, Nikodem Dracz, Józef Niemczyk i Roman Kruczkiewicz. Początkowo mieli oni do dyspozycji parę czyneli, mały i duży bęben oraz kilka instrumentów blaszanych i drewnianych. Mimo wielu trudności związanych z werbowaniem nowych członków i wyposażeniem zespołu w odpowiednie instrumenty, orkiestra po raz pierwszy wystąpiła publicznie w Sanoku podczas uroczystości obchodów 500-lecia Bitwy pod Grunwaldem w 1910 roku. O reaktywowaniu orkiestry pomyślano dopiero kilka lat po wojnie, w wolnej już Polsce. Dopełnione zostały również wszelkie formalności prawne. Orkiestra przyjęła oficjalną nazwę Towarzystwo Dętej Orkiestry Lutnia. Wkrótce, bo 21 marca 1925 roku został opracowany i zatwierdzony reskryptem województwa lwowskiego statut towarzystwa. Zasłużona sława lutni sięgała daleko poza granice Zarszyna. W 1968 roku wzięła ona udział w ogólnopolskim festiwalu orkiestr dętych. W dowód uznania zapraszano zarszyńskich orkiestrantów na gościnne występy do okolicznych miejscowości, m.in. do Sanoka, Jasła. Dużym wyróżnieniem dla orkiestry było zakwalifikowanie Bronisława Bajgra na ogólnopolskie szkolenie członków orkiestr dętych do Warszawy. W latach 90. XX wieku orkiestra występowała lokalnie i poza granicami gminy Zarszyn. W 2001 roku prezesem orkiestry został pan Piotr Tutak, który pełni tę funkcję do dnia dzisiejszego.
W 2002 ze względu na obowiązujące przepisy prawne zarząd po konsultacji z członkami lutni wyraził zgodę na włączenie orkiestry w struktury OSP w Zarszynie. W porozumieniu z Urzędem Gminy, który udzielił wsparcia finansowego, w 2003 roku lutnia rozpoczęła prowadzenie nauki gry na instrumentach dla miejscowej młodzieży. Po przesłuchaniu kandydatów wyłoniono grupę 38 chłopców i dziewcząt, którzy pod kierunkiem Jacka Gierlacha zgłębiali arkana sztuki muzycznej. Po 10 miesiącach nauki pozostała 12-osobowa grupa młodzieży, która opanowała sztukę gry na instrumencie w stopniu umożliwiającym wspólne występy z dorosłymi członkami orkiestry. Zwiększyła się również liczba instrumentów pozostających do dyspozycji lutni. Dzięki wsparciu wicewójta Zbigniewa Deca Miejski Dom Kultury w Sanoku przekazał zarszyńskim orkiestrantom 27 instrumentów dętych. Członkowie orkiestry zmienili również umundurowanie. W roku 2004 Zarszyńska Lutnia obchodziła piękną uroczystość, 80. rocznicę swojego istnienia i działalności. Z tej okazji jej członkowie otrzymali podziękowania, dyplomy i życzenia, aby tak prężna orkiestra, jaką jest Lutnia, działała nadal, przynosiła chlubę gminie, powiatowi, a nawet rozszerzała ją poza granice województwa, zapisując świetne karty historii tego regionu. Od połowy 2004 roku orkiestra gra pod batutą Grzegorza Mroczkowskiego, który przejął pracę nad szkoleniem i nauką gry na instrumentach dętych dzieci i młodzieży. W lipcu tego samego roku orkiestra brała udział w rymanowskim spotkaniu orkiestr dętych, a niedługo potem uświetniała imprezę związaną z pożegnaniem wakacji w Rudawce Rymanowskiej. Następnie wzięła udział w gminnym przeglądzie kolęd i pastorałek. Orkiestra nie ogranicza się do występów o charakterze lokalnym i często daje koncerty wyjazdowe. Trzykrotnie wzięła udział w roztoczańskim przeglądzie młodzieżowych orkiestr dętych w Zwierzyńcu. 4 razy dała koncert na Międzypowiatowym Festiwalu Orkiestr Dętych w Polichnie. Wielokrotnie można ją było usłyszeć na przeglądach orkiestr w Rymanowie-Zdroju, Krynicy Zdroju, Brzozowie czy w Sanoku. Największym wydarzeniem o charakterze religijnym i muzycznym było uczestnictwo i uświetnienie grą mszy świętej na Jasnej Górze w Częstochowie w 2008 roku oraz udział w czwartym ogólnopolskim zlocie chórów i orkiestr dętych błogosławionemu Janowi Pawłowi II w hołdzie w Licheńskiej Bazylice w 2011 roku.
Tradycją lutni jest udział we wszystkich najważniejszych uroczystościach, zarówno kościelnych, jak i państwowych, obchodzonych w Zarszynie. Co roku w maju z wieży zarszyńskiego kościoła można usłyszeć piękne pieśni maryjne w wykonaniu członków orkiestry. Lutnia nie zapomina o najważniejszych świętach narodowych, rocznicy odzyskania niepodległości oraz uchwalenia Konstytucji 3 maja. Współpracuje ściśle z OSP, uczestnicząc w obchodach Dnia Strażaka, z Kołem Gospodyń Wiejskich, uczestniczy też w imprezach organizowanych przez miejscową szkołę. Orkiestra Dęta Lutnia opracowała na swój użytek zróżnicowany repertuar dla szerokiej publiczności. Najważniejszą część repertuaru stanowią marsze, zarówno polskie, jak i zagraniczne. Druga część to szlagiery muzyki rozrywkowej, filmowej, klasycznej. Trzecią część tworzą wiązanki patriotyczne i żołnierskie, wykonywane podczas uroczystości rocznicowych i akademii. Uwzględnić należy też utwory kościelne wykonywane z okazji różnych świąt w czasie całego roku. W roku 2009 przy naszej orkiestrze została utworzona grupa mażoretek Magia pod kierunkiem pani Elżbiety Matuszek. Dziewczęta towarzyszą orkiestrze podczas konkursów, przeglądów i lokalnych występów. Prezentują się wyjątkowo pięknie i zdobywają uznanie publiczności. Duże postępy i rozwój artystyczny lutni cieszą wszystkich i równocześnie są nagrodą dla członków orkiestry za ich poświęcenie, systematyczną pracę i odpowiednie kształtowanie talentu. Za udział w koncertach i imprezach okolicznościowych orkiestra zdobyła puchary, dyplomy, statuetki i listy gratulacyjne. Lutnia to połączenie tradycji i nowoczesności. Na naszej stronie internetowej mamy wszelkie informacje o działalności orkiestry, galerię zdjęć oraz nagrania naszych utworów. Znaleźć nas można także na Facebooku. Wszystkim sympatykom orkiestry dziękujemy za życzenia i słowa uznania kierowane do nas przez internet oraz wyrażane podczas spotkań okolicznościowych i w zwykłych, codziennych sytuacjach. Dziękuję.